Witam wszystkich serdecznie po raz kolejny na moim kanale, wasze zajebiste ciało PinGuiNPL, strony koniec i tak dalej. Dzisiaj bardzo, że tak powiem, ważne newsy, ale najpierw co do gameplayu w tle, widzicie oczywiście tutaj Combine Team Deathmatch, jest to BO3. Tak, cieszę się już na jutrzejszą spowiedź z tego powodu, że będą gameplaye nawet i z Ghosta, tak? Czyli z kilku różnych ostatnich części Call of Duty, będzie też AW, będzie BO3, a z każdego to będzie taka mieszana spowiedź, tak? Więc <laughs> hahaha, pisać komentarze, aby dużo ich było. Tak to wygląda, ale przejdziemy do ważniejszego tematu, jest to nowe Call of Duty. Mamy prawdopodobny tytuł lub bardzo, bardzo nawet możliwe, że jest to prawdziwy tytuł, bo już są okładki i tak dalej itp. Kolejnego Call of Duty i nazwa jest bardzo, bardzo prosta i tak jak to samo Charlie Intel nazwało jedną z najprostszych nazw od czasów Call of Duty 4. Po prostu Call of Duty WW2, czyli Druga Wojna Światowa. Wielu z was sobie tego życzyło, ja wam tutaj jeszcze pokażę oczywiście na filmie w rogu okładkę, jak to ma niby wyglądać. Nawet kilka różnych wersji tej okładki i tak dalej. To są steelbooki, tak? Więc to są te takie lepsze edycje. Ale tak to ma się prezentować, tak? W ten sposób ma to wyglądać. No i co widzimy? No sama nazwa już mówi, że ma być to Druga Wojna Światowa. Mówię, wielu, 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 wielu z was sobie to życzyło. Zobaczymy, czy będziecie się cieszyć. Na pewno znajdziecie tak czy inaczej coś do marudzenia, jak i co roku, tak samo jak nawet w waszym remasterze, którego tak mocno 3 lata, o którego tak błagaliście i sobie życzyliście, żeby był remaster lub ogólnie taki kod jak COD 4, bo COD 4 to był ten jedyny prawdziwy Call of Duty i tylko i wyłącznie, co i wyszło Call of Duty 4 jeszcze raz i ludziom się nie spodobało to jak trzeba. Jasne, gra wiele osób, ale w najmniejszym stopniu nie tyle, ile sobie to życzyło. Też mniejsza z tym. Nie chodzi tutaj, nie chcemy gadać o tym, czy będziecie hejtować, czy nie, bo mówię, to jest rzecz, <laughs> którą z tego założenia ja wychodzę, ale co można oczekiwać? No oczywiście boots on the ground, tak? W II wojnie światowej nie było żadnych <laughs> jakichś eksperymentów nawet co do butów, które latają. Było co prawda bardzo wiele fajnych, ciekawych eksperymentów za czasów Hitlera. Może chamsko to brzmi, tak? Bo Hitler jednak dużo złego narobił, ale pod względem technicznym bardzo też bardzo wiele osiągnął i nie jeden, nie dwa, nie trzy, nie cztery, nie 20 różnych wynalazków bardzo mocno poruszył do przodu, tak? Wiele z jego rzeczy do dzisiaj, że tak powiem, nie zostało jeszcze zrozumiane, jak jego dzwon przykładowo został znaleziony tam nie tyle co ten dzwon taki a la UFO, tylko taka jakby miska, która potrafiła trzymać się nad stołem przez jakieś tam różne dziwne fale i tak dalej, tak? Coś w stylu lewitowania. Niestety znaleziono tylko zepsute, ale znaleziono też obrazki i jakieś tam projekty, tylko znowu właśnie nie do końca. Co czym ja gadam?
<laughs> Ale zjechałem z tematu, mniejsza z tym. W każdym razie tak, Call of Duty, druga wojna światowa. Ja osobiście nie jestem aż tak podjarany, jak być może będzie wielu z was, ale też mnie znacie, tak? Ja tak czy inaczej wiem, że będę w tego koda grał i przeczuwam, że będę miał z niego też frajdę, tak? Ostatnie kilka lat bardzo, bardzo, bardzo dobrze mi się gra w koda. Zdecydowanie w IW gra mi się najlepiej. Teraz tym bardziej, że w ostatnich tygodniach grałem trochę we wszystkie kody praktycznie. Muszę powiedzieć, że nawet gdzie uważałem, że BO3 już było bardzo dobrym Call of Duty, w IW gra mi się o wiele lepiej. Nie wiem, czy to teraz dlatego, że już taki długi czas nie grałem, czy cokolwiek, ale dziwnie, dziwnie mi się gra w BO3 w międzyczasie. W Ghostie 90% ludzi to siedzi, po prostu siedzi gdzieś za plecami, mają paczkę EID i tak dalej i trzymają w ręce LMG z thermalem. Straszne to jest, albo ludzie, którzy biegają z nożem i tylko kosy wbijają, ale to też niestety mamy w BO3 w międzyczasie. Mówię, będziecie widzieli w spowiedzi kilka gameplay. W AW muszę szczerze powiedzieć, dziwnym trafem grało mi się bardzo przyjemnie. Mimo też dość sporego kamperstwa w międzyczasie i tak dalej. Mówię, w ostatnich dniach grałem dużo tych starych kodów, tak? I tak czy inaczej muszę powiedzieć, w IW gra mi się wyśmienicie i tak czy inaczej za czasów tych Call of Duty, jak one były na rynku, tak? Czyli BO3 właśnie, Ghost i tak dalej, w te kody też grało mi się bardzo dobrze. Ja już wychodzę teraz z założenia, że będzie mi się też bardzo dobrze grało w Call of Duty Druga Wojna Światowa. Niestety nie ma żadnych innych informacji na temat tego Call of Duty, jak na razie, w momencie nagrywania tego materiału. My mamy godzinę 2:33, przed chwilą zakończyłem streama, który trwał ponad 5 godzin. I Jukens mi tam powiedział, ty spójrz szybko na Charlie Intel, zobaczyłem, o kurde, news, serio, zajebiście interesowne, ciekawe i tak dalej. Trzeba nagrać materiał. I zobaczcie, kiedy wy już go macie na kanale, tak? Postarałem się jak najszybciej dla was coś zrobić, mam nadzieję, że przynajmniej ucieszycie papę. Dla tych, co Charlie Intel lub tam innych Redditów i tak dalej nie śledzą. Yo, czego można oczekiwać, tak jak już powiedziałem, Boots on the ground to na 100%. Miejmy nadzieję, że będą jakieś streaki na większym poziomie niż jest to jak na razie, przynajmniej w IW, tak? Jak na razie nie ma jeszcze tych różnych wariantów streaków. Ja uważam streaki w IW za dość słabe. Warden to jest w sumie taki jedyny streak, który naprawdę coś potrafi, albo właśnie typowe takie support streaki typu UAV, Counter UAV, Advanced UAV. Miejmy nadzieję, że będzie to trochę lepiej wyglądało właśnie w nowym kodzie, tak? Że będą naprawdę streaki, które będą robić boom boom. Co ja bym sobie życzył jakby za streaki? Moździerze, przykładowo, tak? Taki nalot, nie nalot, tylko właśnie taki atak moździerzy, że przykładowo zaznaczasz, tak jak masz tutaj teraz rzucasz Hellstormy i inne rzeczy, to zaznaczasz na mapie od góry, gdzie chcesz puścić moździerze i właśnie lecą moździerze, coś w tym stylu, tak? Jakiegoś takiego typowego starego bombowca, Warthog przykładowo, tak? Też już mieliśmy w jednym z Call of Duty. Strasznie, strasznie bym się ucieszył, gdyby ten streak wrócił. AC-130, bardzo chętnie. Był już za czasów II wojny światowej, a więc nie widzę tutaj przeszkód. To by były takie streaki, które zdecydowały. O Jezus Maria, ale bym się podniecił, gdyby te streaki były. Co do broni nie mam żadnych wielkich wyobrażeń. Na 100% będzie jakiś taki typowo starodawny kałach, co mnie też cieszy. Bo kałacha w każdym kodzie lubię. Co prawda tutaj akurat w IW nie umiem się do niego przyzwyczaić, podobnie jak i Dukens. Też ma problemy trochę z Wolkiem, <clears throat> ale ogólnie jest to bardzo solidna i dobra broń, tak samo jak i była w poprzednim kodzie, tak? Czyli BO3 też kałach był dobry. Na 100% będzie też w kolejnym kodzie. Ja z tego założenia wychodzę po prostu i, że tak powiem, przepowiadam przyszłość i mówię, będzie kałach. Takie jest moje zdanie i przy tym też pozostanę. Tak, najwyżej się przejadę, a komu szkodzi. Ale macie Boots on the Ground, macie drugą wojnę światową, co prawda nie mam pojęcia, co ma setting gry do tego, jak w tą część się gra, ale widocznie dla bardzo, bardzo wielkiej rzeszy Call of Duty ma to jakieś znaczenie. I dostaniecie to, co sobie życzyliście. Widać, że Sledgehammer tutaj próbuje pójść w końcu w kierunku tego, o co ludzie proszą tyle lat. Pamiętajmy, że ta gra już jest w tym momencie ponad 2 lata w produkcji, tak? Więc teraz też już wiele rzeczy nie będą zmieniać w porównaniu do tego, co sobie sami zaplanowali. Ale były już newsy, tak, że mają zamiar zrobić koda, który wraca, że tak powiem, do swojego źródła, tak? Do tego, jaki kiedyś Call of Duty było, czyli coś w stylu remastera, tak? Czyli po prostu, no, stare Call of Duty. Do tego były jeszcze inne newsy, które mnie bardziej ciekawią, ale niestety nic potwierdzonego, że ma być podobno całkowicie nowa szata graficzna, tak? Ma to działać na jakimś tam nowym silniku i tak dalej. Ja co prawda wychodzę z założenia, że ten silnik to znowu będzie taka wersja silnika Quake'a już, nie wiem, chyba z 16, 17 wersja tego silnika. Ja jestem fanem tego silnika, tak? Jasne, ale graficznie jednak ma swoją granicę i ucieszyłbym się, gdyby powoli jednak wchodził jakiś inny silnik. Nie wiem, może już Quake nawet w międzyczasie, tak? Jakiś nowy silnik wypuszcza czy cokolwiek, nie mam pojęcia. ID Software się tym zajmuje i ID Software wie, co robi. Miejmy nadzieję, że będzie to coś fajnego dla oka w II wojnie światowej. Miejmy nadzieję, że będą jakieś fajne, naprawdę fajne, zacne streaki. No i że przyjmie się ten kod i będziemy mieli dużo, dużo ludzi, z którymi możemy grać. W sumie to by było na tyle, tak? Gameplay tutaj dobiegł końca, wynik coś tam ponad 30 do ponad 10, a taki sobie normalny, tak? Nic super jakiegoś złego, nic super jakiegoś dobrego. To było na tyle. Ja dziękuję za obejrzenie do końca, mam nadzieję, że ten news w jakiś sposób wam się podobał, że okładki wam się podobały i do następnego razu. Prawdopodobnie do jutra do spowiedzi. Bye bye!